Na parkiecie ta najmocniejsza ofensywna czwórka i od razu Ortíz. Bliski teraz przechwytu Mrówczyński. Naciska jak może Elsnera. Udało się odzyskać futsalówkę pomarańczowo-czarnych. Jeszcze uderzenie z dystansu i z najwyższym trudem broni Sergiej Burduja. Rusza lewą stroną Elsner. Podanie w pole karne, przepuścił piłkę. Jeszcze zawodnik Dremanu, ale trafia do siatki Wadym Iwanow. jeden do zera. Elsner, Elsner uderza i z najwyższym trudem paruje futsalówkę na rzut rożny Kamil Naparło. Mrówczyński. Wojciechowski. Jefferson Ortíz, jeszcze rykoszet i gol! Gaggiego! Iwanow, dogranie piłki do Elsnera. Elsner, chyba było tam zagranie ręką. E, tak, tutaj może być tylko jedna decyzja. Czerwona kartka dla Mrówczyńskiego i rzut karny dla Dremanu. Iwanow czy Naparło, kto okaże się lepszy? E, Iwanow! dwa do jednego dla Dremana. Gatte Active Zduńska Wola. Teraz uderzenie, rykoszet i gol! Mamy wyrównanie! Uderzył na bramkę Gaggiego. Piłka odbiła się chyba od jednego z graczy Dremanu. Kucharski powstrzymany przez Ortiza. Teraz okazja i słupek ratuje po tym uderzeniu Szczepaniaka. Przerzut piłki na lewą stronę. Łatwa strata. Okazja dla Torunia i gol! Daniel Gaggiego, trzy do dwóch dla pomarańczowo-czarnych. Błank. Kapitalne uderzenie teraz nożycami. Błank. Jaki gol! Błank doprowadza do remisu. Jefferson Ortíz, Jefferson Ortíz strzela. Zablokowane to uderzenie. Jeszcze Jefferson Ortíz, spore zamieszanie. Gdzie jest piłka? Udało się ją wybić, ale wraca pod nogi Torunian i słyszymy syrenę, która <laughs> kończy to spotkanie. Ależ emocje. trzy do trzech. F C Reiter Toruń remisuje z Dremanem Futsal Opole Komprachcice w meczu pierwszej kolejki Futsal Ekstraklasy.